Czy masz już dość tego, że w twoim życiu ciągle brakuje pieniędzy, czasu, miłości, radości? Kto tak naprawdę nałożył na ciebie te fikcyjne ograniczenia? Kto powiedział ci, na co cię stać? Kto określił w twojej głowie, gdzie leżą twoje granice tego, ile możesz zarabiać pieniędzy, ile możesz mieć czasu wolnego, z kim możesz być, jaką możesz mieć sylwetkę i jak często w życiu możesz się uśmiechać? Dlaczego tak jest, że jedni ludzie mogą przeżyć to życie, żyjąc w pełni <laughs> finansów, żyjąc w pełni szczęścia, ciesząc się miłością każdego dnia i wolnym czasem, który mogą spędzić z rodziną, podczas gdy inni tak naprawdę cały czas zastanawiają się, jak zapłacić rachunki kolejnego miesiąca, jak tylko pozbyć się kolejnych problemów. Dlaczego tak jest? Kto o tym decyduje? Czy tak naprawdę decydują o tym politycy? Czy decydują o tym ludzie dookoła ciebie? Czy decydują o tym jakieś bzdurne badania, które pokazują ci, że na coś cię nie stać, że taka jest średnia, że takie leżą ograniczenia w człowieku? Może czas wreszcie, żebyś się przebudził, czy przebudziła z tego letargu. Może czas wreszcie podjąć decyzję, że, że ty tak naprawdę jesteś jedyną osobą odpowiedzialną za całe twoje życie. Może czas wreszcie wybrać, jaką osobą chcesz się stać. Czy chcesz być osobą, która cały czas tak naprawdę boryka się z problemami i boi się podjąć decyzję, boi się coś zrobić w swoim życiu, założyć biznes, zmienić pracę, założyć, <laughs> zacząć związek albo zakończyć. Może czas wreszcie, żeby zadecydować o tym, że chcesz sam czy sama wykreować siebie. Może czas wreszcie zmienić swoje życie na maksa. Więc wstań teraz. Wstań i zastanów się, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie. Zastanów się, czy dalej chcesz żyć w ograniczeniach, czy dalej chcesz, żeby brak pewności siebie, brak samooceny określał, na co cię stać w twoim życiu. Czy może chcesz, żeby wreszcie w twoim życiu zapanowała obfitość pieniędzy, miłości, szczęścia i tego wszystkiego, o czym marzysz. Jeśli chcesz wreszcie spełnić swoje marzenia, to podnieś w górę swoje ręce, stań mocno na ziemi, stań twardo i raz na zawsze zadecyduj, że tylko i wyłącznie ty możesz decydować o tym, jak wygląda twoje życie. Tylko ty możesz nałożyć na siebie ograniczenia. Jesteś jedyną osobą odpowiedzialną za swój los, ale dzięki temu właśnie zyskujesz wolność. Wolność wyboru tego, jakim życiem chcesz żyć, więc poczuj tą moc, poczuj tą pewność siebie w sobie, w środku ciebie, która cały czas tam jest i którą być może inni ludzie gdzieś ograniczyli w twoim życiu. Zacznij wreszcie kreować siebie, zacznij wreszcie działać na maksa, Zacznij wreszcie łamać zasady. Zacznij wreszcie sprzeciwiać się temu, co mówią inni ludzie. Zacznij wreszcie myśleć samodzielnie. Zacznij wreszcie uniezależniać się od bzdurnych wiadomości polityków, tego, co naokoło ciebie inni ludzie mówią, że czegoś nie możesz zrobić, czy że na coś cię nie stać, czy że coś jest dla ciebie zbyt dużo. Podnieś wreszcie swoje życie na odpowiedni standard. Zacznij wreszcie żyć tak, jak chcesz. Zdobądź niesamowitą pewność siebie. Uwolnij ją w sobie. Odkryj, gdzie leżą pokłady tak naprawdę twojego potencjału i kto może decydować o tym, jaką osobą możesz się stać. Jeśli chcesz już teraz dowiedzieć się, jak to zrobić, jak zdobyć niesamowitą pewność siebie, jak wreszcie zacząć żyć pełnią życia, koniecznie już teraz kliknij link nad tym wideo, ponieważ dostaniesz darmowe zaproszenie na konferencję, którą ja, Krzysztof Król, poprowadzę już w najbliższą niedzielę o godzinie siedemnastej. Kliknij ten link teraz i wreszcie zmień swoje życie, wykorzystaj szansę, zadziałaj!